Jest Roblox, bo ostatnio robiłam odcinek z Robloxa, a tu niespodzianka. Dzisiaj robimy Minecrafta. Kto lubi Minecrafta, zostawia łapkę w górę. Kto yy, chciał mieć Minecrafta, robi komentarz. Kto yy, ten, kto uważa, że Minecraft jest dziwny, to zostawia suba z dzwoneczkiem. Nie no, żartuję. Ten, kto uważa, że Minecraft jest super, zostawia suba z dzwoneczkiem, a ten, kto uważa, że jest dziwny, no to niech się walnie w głowę. Dzisiaj trafiliśmy, trafimy do takiej gry. O, tu. Nie no, żartuję, inna gra. Dzisiaj stworzymy swój własny świat. Będę dzisiaj robiła domek. No będę niestety na kreatywnym, bo nie chcę mi się dzisiaj na przetrwanie. Chociaż umiem, pokonałam kiedyś smoka na przetrwanie, wierzcie mi, może trzy razy. Nie chciało mi się cały czas, tylko poza filmem, więc obyście mi uwierzyli. Więc się zrespiliśmy na takim biomie. W ogóle jak wyglądam? Wiem jedno, że te skrzydła i potem kolor włosów, cik, cik. Tego ognia, no ale tylko takie mi się podobały, nie inne. No wiecie, sorry. Sorry, mam mory. A, skacz! Do góry, do góry, a zobaczymy chmury. Tam jest w ogóle wioska, ale jaja. No, tu. O, tu, tu, tu. Akurat wioska, ale jaja. Tak kolejna się trafiła. Założę elytrę, bo to lata mi zajmie. O, skrzydło mi nie dać, nie wiedziałam. Ale śmieszne. Teraz fajerwerka. Piu, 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 piu. Piu, piu. Piu, piu, piu. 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 Hej, hej, tak w ogóle, hej, hej, tak w ogóle, hej, hej, tak w ogóle. To mi się włącza, nie wiem. Hej, hej, tak w ogóle, hej, hej, tak w ogóle. <laughs> Nie no dobra. I dzisiaj pokażę wam taki odcinek, jak można zniszczyć wioskę w Minecraft. Pierwsze co, to można brać zapalniczkę. Wioskę yy, tą normalną. A jeśli mamy nie, nie, to, to nie tą yy, na trawie, tylko tą bardziej, wiecie, którą mi nazwie zapomniałam się, pustynną, no to polecam to. Taka kotwica odrodzenia i jasnogacz. Inaczej zwany glowstone. Najpierw, idzie, żeby to zrobić, najpierw idziemy do kowala. Patrzę, czy ma jakieś potrzebne rzeczy w skrzynkach. No nie potrzebne. Bo najpierw patrzcie, co tam jest, zanim chcecie to zniszczyć. Zaprezentuję najpierw z zapalniczką. Może się cały dom po prostu spalić w sekundkę. Więc to nie zajmie wam tak aż długo. Widzicie, już po, prawie połowa dachu się spaliła. Bum. A jeśli nie chcecie wam się palić, żeby od razu połowa rzeczy wybuchło, to spróbujcie z tym. Czyli pół po więcej. dwa, trzy, cztery, pięć. Tu, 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 da, da. No i zobaczcie, ile wybuchło. Piękny cały domek. Więc to jest, to są pierwsze dwa sposoby na zniszczenie wioski. Chcecie zobaczyć kolejny? Dun, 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 dun. Dobra, siemano, po długiej myśleniu, jak można zniszczyć wioskę, już mam. Oczywiście bierzemy lodowierko, ten wiaderko. Jezu, nie mogłam tylko, nie miałam nazwy. Wiaderko lawy. Sypiemy je tu. Tu, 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 tu. Widzicie, cały dom się pali, ale nie tak jak tamten. Trzy godziny, tylko w minutę. Zobaczcie, jak to szybko się pali, pięknie. To musimy dziś jeszcze dodać szybko lawę. A brakowało mi akurat tylko tej wioski, żeby to zrobić. Żeby spalić dom. Ale tak jak mówiłam, trzeba uważać, to się może spalić. Ale my jeszcze odcinek niszczenia wioski, więc się niczym nie przejmujemy. Dun, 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 dun. Hm. Kolejnym sposobem, jak można zniszczyć... Nie, to zły pomysł, sorry. To jak teraz można zniszczyć wioskę? Najprostszym sposobem świata. T N T. To jest kolejny sposób. Od razu mówię, że to nie jest od sposobu, yy, który jest najlepszy do najgorszego, to znaczy od najgorszego do najlepszego. To po prostu taki sposób, jak mi wpadł nam do głowy. Więc mówcie, że T N T jest yy, najrzadszym pomysłem, najgorszym pomysłem. Znaczy, że jest bardzo rzadkie do zrobienia. No nie. Ale ja po prostu takie pomysły mam czasami też. Pokażę wam coś jeszcze. Du, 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 du. I palimy, palimy, palimy. Zobaczymy, jak mi to wystrzeli. Do widzenia, rycerze. Aha, super, nie spaliło, dobra. Widzicie, cały, cały domek runął. Jeden blok został, no jaja. No to, to chyba na razie na tyle z moich rad. To się widzi, to się może po następnym odcinku widzimy. O, tylko jeszcze zostawcie suba, dzwoneczek i M, proszę was. I łapki w górę, na na i komentarzy dużo też. O, ja proszę was pięknie. Pa, pa! Pa, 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 pa! See you!